Autos Truck Day 2016.
Targi Autos Truck Day, jesteśmy w studiu motofaktor.pl, a z nami tym razem gospodarz tego wydarzenia, pan Marek Sałek, prezes zarządu firmy Autos. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zacznijmy może od początku, czyli od tego, jakie to był ostatnie 12 miesięcy dla firmy Autos. Duża zmiana, bo weszliście w skład grupy zakupowej Nexus Automotive.
Podpisaliśmy umowę, weszliśmy do grupy zakupowej Nexus. Myślimy, że wejście do tej grupy przysporzy nam szerszych kontaktów, poprawienia oferty, lepszej oferty itd., itd.
Czy także to pomoże w działalności Autosa poza Polską?
Takie jest założenie, żeby w tych krajach, w Czechach i Słowacji, gdzie jesteśmy, gdzie mamy swoje oddziały, żeby też tam poszerzać ofertę i żeby wejście do Nexusa pomogło zwiększyć obroty, dać klientowi szerszą ofertę.
Jesteśmy na targach Autos Truck Day, to jedyne takie targi dla branży ciężarowej, dla specjalistów, którzy naprawiają ciężarówki i kupują części do takich samochodów. Jak Pana zdaniem ta kolejna edycja wygląda? Czy to jest już impreza, bez której branża może sobie nawet nie wyobrażać swojego kalendarza?
No tak, to już jest szósta edycja targów Autos Truck Day. Z roku na rok ta ilość wystawców się poszerza, rośnie. Jest to dzień, na którym wszyscy z branży możemy się spotkać, porozmawiać, wymienić swoje opinie. I faktycznie myślę, że to jest dobry pomysł i trzeba to kontynuować dalej w przyszłości.
Jakie sygnały na temat targów są od samych klientów firmy Autos? Czy to jest coś, na co oni czekają w ciągu roku?
Klienci czekają na takie spotkanie, żeby się spotkać, żeby porozmawiać i dopytują się o takie, kiedy to będzie, jaki jest termin.